Dzień dobry się z Państwem po raz kolejny w kolejnym wydaniu Motoszafy. W tym odcinku mam propozycję dla osób, które chcą się ubrać na sportowo, na swój motocykl, a jednocześnie nie chcą przy tej okazji stracić fortuny. Wraz z dobrymi sklepami motocyklowymi przygotowałem dla Was taki zestaw ciuchów na sporta bez kasku, którego cena na chwilę obecną oscyluje w granicach 2000 zł. Zapytacie, jak to możliwe? No to zainteresowanych serdecznie zapraszam na ten odcinek. Jak wiadomo, nie każdego z nas stać na marki, które mają do siebie, że są po prostu drogie. A świat niestety nie jest tak idealny, by w każdym przypadku za ceną szła jakość. A jeśli ktoś uważa, że jest inaczej, niech pierwszy rzuci kamień. Jakby nie było, powodów do poszukiwania takiego budżetowego rozwiązania może być całkiem sporo. Z jednej strony może to być zwykła oszczędność, a z drugiej może to być po prostu brak wystarczających funduszy przy jednocześnie tak wielkim ciśnieniu, by wejść już na ten motocykl, że po prostu strach pomyśleć, co by się stało bez jakichkolwiek ciuchów. Jest to też idealne rozwiązanie dla tych, którzy nie chcą iść w używkę i donosić zajechanych przez kogoś innego ciuchów. Swoje od nowości zawsze lepsze. Może to być też ciekawa opcja dla osób, które mają już swoje ciuchy motocyklowe, ale zapłacili za nie tyle, że trochę będzie żal je przycierać na torze. Niewielki ślizg na pitach, już w ogóle pomijając jakiś większy, poważniejszy szlif na ścigach, może być powodem smutku i łez. Blizny na niektórych kombinezonach wyglądają ok, dodają splendoru, natomiast na innych, no cóż, kolą w oczy i przeszkadzają w dalszym lansowaniu się. I właśnie w tej prezentacji chciałbym pokazać Wam to, co przygotowałem razem z dobrymi sklepami motocyklowymi. Będzie to zestaw ubrań motocyklowych, w skład którego wejdzie kombinezon, buty oraz rękawice za niewiele ponad 2000 zł. Teoretycznie można by było zejść ceną niżej, ale może nie popadajmy w skrajności. I żeby było jasne, ten zestaw nie zawiera kasku motocyklowego, który będzie widoczny w dalszych materiałach. Ale wydaje mi się, że gdyby dorzucić do niego kask ze średniej półki cenowej, to jego cena oscylowałaby w granicach 2800 zł. No to jedziemy. Tym razem zaczniemy od stóp.
Czyli butów Ozone Circuit 2. I zaczniemy od tego, że jak na buty motocyklowe, ale nie turystyczne, to są one bardzo wygodne, a jednocześnie praktyczne. Może nie są to najsztywniejsze buty dostępne na rynku o przeznaczeniu sportowym, ale w porównaniu do innych butów, jakie posiadam, te można bardzo szybko założyć na nogę. A to w ujęciu codziennego użytkowania jest mega plusem. Są to buty lekkie, wykonane z materiału microfabrik z gumową podeszwą i mięciutką wyściółką z poliester mesh. Mamy też antybakteryjną, wygodną wkładkę oraz miękkie wykończenie górnej krawędzi buta. Dość spore, ale podnoszące komfort, bo but nie wgryza się w piszczel nawet założony na gołą nogę.
Do szczęścia przydałoby się trochę więcej perforacji, ale dramatu nie ma, no i trzewik ten jest bardziej odporny na wnikanie wody podczas deszczu. But jest wyposażony w twarde osłony na kostkach, pięcie oraz wzmocnienia na tylnej ścianie. Dodatkowo czuby zostały usztywnione, a miejsce styku buta z dźwignią biegów jest wzmocnione dodatkową warstwą odporną na ścieranie. Wszystko to solidnie zszyte podwójnymi oraz potrójnymi szwami sprawia, że but posiada wymagane certyfikaty bezpieczeństwa. Na chwilę obecną kosztują one 499 zł i dostępne są w rozmiarach od 3,9 do 4,6. Poza kombinezonem, o którym za chwilę, przydadzą się nam również rękawice. W przypadku proponowanego zestawu będą to Ozone Drop Evo. Są to naprawdę dobrze wentylowane, przewiewne rękawice. Coś, co przyda się na torze, bo ręka cały czas oddycha, a w trakcie codziennej jazdy czuć orzeźwiający powiew. Pomimo tego, że są w całości wykonane ze skóry koziej, bez wstawek wykonanych z bardziej przepuszczającego powietrze materiału i posiadają jedynie otwory wentylacyjne pod palcami oraz pomiędzy nimi, to powiew powietrza jest wyraźnie odczuwalny nawet przy miejskich prędkościach. Warto mieć to na uwadze, wybierając się na przejażdżki wieczorne, bo wówczas może być za zimno w ręce. Rękawica uzbrojona jest w protektory Super Fabric na palcach oraz na nadgarstkach. Ma twardą osłonę kostek oraz zewnętrznej strony dłoni. Małe palce zostały ze sobą połączone, a wewnętrzna strona dłoni ma podwójną warstwę materiału oraz nadruki zwiększające pewność chwytu. Dodatkowo mamy wszyte panele Sastec, które absorbują siłę uderzenia. Rękawica ma elastyczny ściągacz na nadgarstku oraz zapięcie na mankiecie regulowane rzepem. Szkoda, że brakuje paska do lepszego ściągnięcia rękawicy w nadgarstku. Za to rękawica umożliwia nam obsługę telefonów dotykowych palcem wskazującym oraz kciukiem. Rękawice te będą też lepsze dla osób o dłuższych i grubszych palcach. Dostępne są w rozmiarach od XS do 3XL i kosztują obecnie 269 zł. A teraz coś, na co pewnie wszyscy czekają, czyli kombinezon. Mowa oczywiście o skórze Ozone Volt. Jest to kombinezon dwuczęściowy. Całość wykonana jest ze skóry bydlęcej, materiału 4-Ray Polyester Stretch, a wyściółka to polyester mesh, która jest miękka i oddychająca, dzięki czemu wilgoć odprowadzana jest na zewnątrz. Choć w gorętsze dni czy podczas aktywnej sesji na torze może okazać się za mało przepustowa. Jakby nie było, skóra jest miękka, elastyczna, a środek jest miły dla właściciela. Kurtka posiada perforowane panele z przodu oraz na plecach. W środku znajdziemy kieszeń na protektor pleców, dwie kieszenie, w których z powodzeniem zmieścimy klucze i dokumenty, a także neoprenowy schowek na telefon komórkowy. Dodatkowo kurtka posiada ochraniacze łokci oraz barków, a także garb. Niezbyt duży, dzięki czemu jazda z plecakiem nie stanowi problemu. Mamy także sporo elastycznych wstawek, które sprawiają, że jazda w kombinezonie jest bardziej komfortowa, a dopasować możemy go do siebie paskami w biodrach. Wszystko zszyte w całość podwójnymi i potrójnymi szwami dla jeszcze wyższego bezpieczeństwa. Kurtkę bez problemu połączymy z dedykowanymi spodniami i suwakiem, ale istnieje możliwość zastosowania pasa do połączenia kurtki z dżinsami.
Spodnie również posiadają perforacje oraz elastyczne wstawki zapewniające swobodę ruchu tam, gdzie skóra byłaby zbyt napięta i krępowała ruchy. Przykładowo nad kolanami oraz na lędźwiach. Spodnie posiadają ochraniacze kolan oraz kieszenie na ochraniacze bioder. Suwak na łydce jest na tyle długi, że bez problemu można włożyć spodnie, a po zsunięciu zamka nogawka bardzo dobrze przylega do nogi. Całość oczywiście zszyta potrójnymi i podwójnymi szwami dla lepszego bezpieczeństwa. A jak taki zestaw prezentuje się na właścicielu? Dokładnie tak jak widać na załączonym obrazku. Podziwiajcie, a ja powiem Wam jeszcze kilka słów na temat tego zestawu. Koszt całości, z wyłączeniem kasku, o którym opowiem Wam innym razem, to w momencie kręcenia tego odcinka dokładnie 2116 zł. Sam kombinezon kosztuje 1348 zł i obecnie jest to prawdopodobnie najtańszy kombinezon na rynku, a na pewno jeden z najtańszych. Mimo tego jest komfortowy w środku, a skóra jest miękka i przyjemna. Całość zgrywa się ze sobą bardzo dobrze. Buty bez problemu zapniecie na spodniach. Rękawice bez problemu najdą na rękawy. Sam kombinezon jest dobrze skrojony i przylega do ciała. Na mnie przy 180 cm wzrostu oraz około 77 kg wagi pasuje jak ulał rozmiar 50. A szukając wymiaru na siebie, przewertujcie dokładnie rozmiarówkę dostarczoną przez producenta. Kluczowy może być tu rozmiar w pasie, czyli obwód kaloryfera tudzież bojlera, bo cały kombinezon jest mocno fit. Warto byłoby też zaopatrzyć się w brakujące protektory pleców czy bioder, ale jeśli będzie to wasz drugi kombinezon, to bez problemu możecie je sobie przełożyć. Natomiast szkoda, że spodnie nie wychodzą ze sliderami. I z tego powodu mniej usztywniona nogawka spodni w mocno sportowej pozycji ma tendencję do zamywania się w okolicy kolana. Zatem slidery i ochraniacze dopełniające kombinezon będą dodatkowym kosztem dla osób, które wybiorą tą skórę jako swój pierwszy kombiak. No niestety zawsze coś kosztem czegoś. No chyba że nie będziecie żerować po torach, to wówczas ten zestaw jest wystarczający. Kombinezon też nie należy do tych sztywniutkich. Powiedziałbym, że jest raczej miękki i szybciej ułoży się do właściciela, ale ciągle przypomina kierowcy o swoim przeznaczeniu i zmusza do przyjęcia nieco bardziej zgarbionej, sportowej pozycji. Znajdziecie go w widocznym tu malowaniu czarno-biało-czerwonym, cały czarny lub czarny z dodatkami fluo. A jakie jest wasze zdanie na temat tego zestawu? Dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie też, że wszystkie ubrania zakupione w dobrych sklepach motocyklowych podlegają darmowej, przedłużonej 5-letniej gwarancji oraz assistance. Linki do wszystkich ubrań znajdziecie w opisie pod filmem oraz w artykule na stronie motovlog.pl, a aktualne ceny na stronie dobrych sklepów motocyklowych.
No i w tym odcinku to by było na tyle. Także standardowo, jeżeli się podobało, zostaw łapę up. Zostaw komentarz, zwłaszcza jeżeli coś z tych ciuchów, które tutaj dzisiaj prezentowałem, znajduje się w Twojej motoszafie. Jestem pewien, że osoby, które szukają informacji na ich temat, będą wdzięczne za każdą rzetelną opinię pod tym filmem.
Ja standardowo odsyłam Was do siebie na Facebooka oraz Instagrama, chociaż jak wiadomo najbardziej na Instagrama, bo tam się najwięcej dzieje. A jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej takich filmów, to zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek, sprawdź, co się dzieje na innych playlistach. A jeśli jesteś tu od dłuższego czasu, podoba Ci się to, co robię i chciałbyś mnie w tej robocie wesprzeć, to zapraszam Ciebie na mojego Patronite'a. Patroni z pewnych względów mają lepiej, a ja dołożę wszelkich starań, by mieli jak najlepiej. I co? Standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. Narazka.